Cześć, tu Sylwia. Zapraszam Cię do praktyki jogi, podczas której wzmocnimy sobie mięśnie core. Podczas praktyki pamiętaj o spokojnym oddechu. Polecam Ci pokierować oddechem tak, aby wydech był dłuższy niż wdech. Koncentracja na oddechu pomoże Ci uspokoić umysł, natomiast wydłużony wydech pomoże w rozluźnieniu ciała i uspokojeniu układu nerwowego. Zapraszam na matę. Zaczynamy w pozycji dziecka. Możesz kolana nieco rozszerzyć, palce u stóp połączyć ze sobą. Usiądź na piętach i wyciągnij ręce do przodu. Czoło rozluźnij na macie. Daj sobie chwilkę w tej pozycji, aby się uspokoić, aby poczuć swoje ciało, aby zauważyć swój oddech. Rozluźnij tutaj biodra, rozluźnij ramiona. Spokojny, głęboki wdech i rozluźniający wydech. Następnie unieś ciało do góry, usiądź na piętach, połącz dłonie razem i zacznij rozgrzewać nadgarstki. Najpierw kółeczka w jedną stronę i następnie w drugą stronę. Następnie zatrzymaj łokcie blisko klatki piersiowej, otwierasz pięść i zamykasz. I co drugi raz chowasz kciuk do środka. I jeszcze przez pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Rozluźnij, wyciągnij ręce do przodu i jeszcze raz połóż czoło na macie w pozycji dziecka. I teraz z wdechem przez zaokrąglone plecy wstajesz. Następnie otwierasz klatkę piersiową w pozycji krowy i z wydechem siadasz ponownie miednicą na piętach. I z wdechem przez zaokrąglone plecy wstajesz. Z wydechem otwarta klatka piersiowa, siadasz na piętach i tak kilkukrotnie. Wdech góra, wydech w dół.
Jeszcze wdech. Wydech. Ostatni raz. Następnie wróć do pozycji klęku podpartego. Wyciągnij prawą nogę do tyłu, wyprostuj ją, a lewą rękę skieruj do przodu, również jest wyprostowana. Wciskasz pępek do kręgosłupa, oddychasz pod dolne żebra. Ramię postaraj się trzymać cały czas nad prawym nadgarstkiem. Weź głęboki wdech. Z wydechem przyciągnij prawy, lewy łokieć do prawego kolana. I wdech, prostujesz. Wydech, łokieć do kolana. Jeszcze cztery. Ostatni raz. Wdech, wyciągasz. Wydech, angażujesz. Wyciągnij rękę, wyciągnij nogę i następnie połóż dłoń i kolano na macie. Druga strona, lewa noga wyprostowana, prawa ręka do przodu. Wciskasz pępek, oddech pod dolne żebra. Wdech, z wydechem łokieć do kolana. I wdech, wyprostuj, wydech, zaangażuj. Jeszcze cztery razy. A ostatni wyciągnij i połóż dłoń i kolano na macie. Następnie podwiń kość ogonową. Weź głęboki wdech, dłońmi odpychasz się od maty. Z wydechem zginasz łokcie i powolutku kładziesz się na macie. Połóż teraz przedramiona na ziemi do pozycji sfinksa. Łokcie trzymasz pod ramionami, nogi są zaangażowane, dociskasz grzbiety stóp do maty. Wydłużasz kręgosłup, mostek do przodu i do góry. I teraz będziemy tutaj pozostawać na wdechu. Z wydechem kierujesz brodę w stronę mostka, angażujesz brzuch i unosisz miednicę do góry z nad maty. Następnie powolutku kładziesz uda, miednicę, z wdechem unosisz głowę do góry i z wydechem brodę do mostka, zaokrąglasz plecy, aktywujesz core i unosisz miednicę do góry. I tak jeszcze kilkukrotnie. Wdech i wydech.
Ostatni raz wdech i wydech. Następnie pozostaw z miednicą uniesioną, łokciami odpychasz się od maty i teraz miednica do boku i na drugi bok. Trzymasz cały czas aktywny core. Jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden. Ok. Podwijasz palce, unosisz kolana do góry, do pozycji niskiej deski. Następnie prawa dłoń na ziemię, lewa dłoń do pozycji wysokiej deski, wdech i z wydechem pozycja psa z głową do dołu. Wyciągnij kręgosłup, spokojny, głęboki wdech, swobodny wydech. Następnie przez zaokrąglone plecy przechodzisz do pozycji deski i później zginasz kolana, otwierasz klatkę piersiową i ponownie wycofujesz miednicę do tyłu, do pozycji psa z głową do dołu. Czyli z wdechem przez zaokrąglone plecy do pozycji deski. Z wydechem zginasz kolana, robisz pozycję krowy i wysyłasz miednicę do tyłu. I tak kilkukrotnie. Ostatni raz. Następnie wdech do pozycji deski, z wydechem kolana na matę i schodzisz na sam dół. Ponownie połóż przedramiona na macie. Pozycja sfinksa. Wyciągasz się łokcie pod siebie i będzie podobna, e, podobne ćwiczenie jak poprzednio, tylko będziemy przechodzić do pozycji niskiej deski. Podwiń palce u stóp. Z wdechem wyciągasz głowę do góry. Z wydechem broda do mostka. Zaczynasz odpychać się łokciami od maty, angażować brzuch, unosisz kolana do góry. Podwinięta mocno kość ogonowa. Jeżeli tu jakakolwiek, jakikolwiek jest dyskomfort w dolnych plecach, zostawiasz kolana na macie.
Wdech. Z wydechem kładziesz kolana, uda, miednicę i wyciągasz głowę do góry. Z wydechem broda do mostka, angażujesz brzuch, miednica do góry. Wdech na dół i wydech do pozycji deski. Jeszcze trzy razy. Wdech, wydech. Ostatni raz wdech. Wydech do pozycji deski. Podwinięta kość ogonowa i kierujesz miednicę na lewą stronę i na prawą stronę. Jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden. Zostajesz. Lewa dłoń na matę, odpychasz się od niej. Prawa dłoń, deseczka i przechodzisz do pozycji psa z głową do dołu. Złap tutaj oddech, odpocznij chwilkę. Następnie przez zaokrąglone plecy przechodzisz do pozycji wysokiej deski. I tutaj mocno podwijasz kość ogonową, dłońmi odpychasz się od maty i kierujesz miednicę na jedną stronę i na drugą. Jeszcze przez sześć, pięć. Dobra, wracasz do centrum, wdech i wydech do pozycji psa z głową do dołu. Następnie przez zaokrąglone plecy przechodzisz do pozycji deski. I teraz mocny brzuszek, oddech pod dolne żebra i unosisz prawą nogę do góry, wdech, wydech w dół. Lewa góra i w dół. Staraj się, jak unosisz nogę do góry, nie wyginać dolnych pleców. Góra, dół. Jeszcze dwa. Ostatni. I deska wdech, wydech do pozycji psa z głową do dołu.
Dobrze, ostatnie, ostatnie ćwiczenie przed nami. Przejdź przez zaokrąglone plecy do pozycji deski. I teraz prawa dłoń łapie lewy łokieć, przepraszam, lewe ramię i w dół. Lewa dłoń, prawe ramię i w dół. Góra i dół. Staraj się, żeby jak najmniej poruszać miednicą. Jeszcze trzy, dwa i jeden. W desce wdech z wydechem. Miednica do góry, do pozycji psa z głową do dołu. I z wdechem zegnij kolana. Wydech, przejdź na początek maty i usiądź sobie na macie. Nogi trzymasz zgięte. Staraj się delikatnie wysunąć do tyłu swoją klatką piersiową. Aktywny brzuszek, oddech kierujesz pod dolne żebra. I teraz ręce kierujesz do góry. To już będzie troszeczkę ciężej. Wdech. Z wydechem ręce w dół. Jeszcze wdech góra, wydech w dół. Ostatni raz. I teraz ręce do góry i na zmianę. Prawa ręka w dół, lewa będzie u góry i zmieniamy. Jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden. Następnie unosisz klatkę piersiową do góry, wyciągasz ręce, wdech. Z wydechem zaokrąglij plecy, plecy, ręce do przodu i powolutku kładziesz dolne plecy na macie. Górnych pleców nie kładziesz. I wdech. Znowu do góry przeciągasz się. I z wydechem na dół. Jeszcze trzy razy. Wdech, góra. Wydech w dół. Wdech. I wydech. Ostatni raz. Wdech. I wydech. Następnie połóż klatkę. Przyciągnij kolana do klatki i możesz delikatnie pokołysać się na jedną i na drugą stronę. Następnie unieś ciało do góry i usiądź z wyprostowanym kręgosłupem. Zamknij jeszcze na chwilę oczy, zobacz, jak się czujesz.
Połącz dłonie na wysokości serca. Bardzo Ci dziękuję. Namaste.